Cześć wszystkim. Dzisiaj pokażę Wam, jak szybko naprawić sekator. Obluzowałem się tutaj śrubka, a raczej zobaczcie, ona tu ma takie, ta ma podkładkę z takimi ząbkami i tutaj od spodu była jeszcze jedna podkładka z ząbkami, także jak się dokręcało, to one się zazębiały i wtedy kontrowało i trzymało. No ale tamta podkładka mi pękła i się sekator dwa drzewa obciąłem, tak naprawdę dwie wiśnie, i się luzował. No to wymyśliłem, że dotnę kawałek dętki od roweru i powiem Wam, że zdaję to egzamin. E, luzuje się troszkę, tam jak się grubszy gałęzi potnie, albo jak się dużo będzie cięło, ale to się luzuje w takim minimalnym stopniu, że łatwo go można o, przekręcić. Nawet teraz jest wygodniej złapać za tą dętkę i łatwiej, i łatwo jest go dokręcić. Nie trzeba nosić kluczyka, to jest imbusowy, ze sobą, tylko prosto, szybko można, można to zrobić. To już zacząłem testować na klonie trochę. Klona sobie tutaj robię w kulkę. O, zobaczcie, połowę go obciąłem. Tyle przyrostów na, na dostawał. No i śmiga, nie narzeka. Nawet to tutaj zobaczcie, taką grubą gałąź, grubszą troszkę uciąłem. Jest wszystko dobrze. Także tani patent, szybki, solidny w miarę na ruszający się sekator. A nie mogłem tutaj dać śrubki na wylot, żeby, żeby ją przewlec, bo tu ma taki, e, takie wycięcie, nie jest okrągłe, tylko jest takie z dwóch stron, jest jakby półokrągłe. No i po prostu nie, pa, nie pasowałaby żadna śrubka, bo by to wszystko latało. Także musi być ta oryginalna, no ale po swojemu da się wszystko naprawić. Na dzisiaj by było na tyle. Trzymajcie się.